Hejka wszystkim, pokażę Wam moją podróż do U S A. Moim pierwszym celem są Helsinki. Lot trwał około dwie godziny. Lecieliśmy małym samolotem, na szczęście się zmieściłam. Tak to wygląda w środku. E, Pokazuję Wam Warszawę i pokazuję Wam Helsinki. Tutaj już po wylądowaniu, jak wygląda lotnisko. Od razu po e, wyjściu z samolotu idę sprawdzać paszport. Niestety miałam mało czasu i od razu idę do gate'u do Nowego Jorku. E, Lot trwał bardzo długo, ponieważ osiem godzin i czterdzieści pięć minut. Jest to jeden z najdłuższych lotów, które miałam. Na szczęście po dwóch godzinach dostałam obiad. E, Większość drogi oglądałam Netflixa Awanturę, bardzo polecam. Tutaj ja i już po wylądowaniu e, od razu kierowałam się do sprawdzenia wizy. Niestety nie można tam nic nagrywać, ale na szczęście mnie przepuścili i idę do gate'u do Raleigh. E, Ten lot trwał też około dwie godziny i już po wylądowaniu około dwunastej w nocy odebrałam swój bagaż i wróciłam z koleżanką do mojego mieszkania.